Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Dzisiejsza Ewangelia jest jedną z najbardziej znanych w całej Biblii. Można powiedzieć, że w jednym zdaniu streszcza całą dobrą nowinę. Jezus mówi do Nikodema: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To zdanie słyszeliśmy pewnie dziesiątki razy, na kazaniach, w modlitwach, a nawet w filmach czy piosenkach. I właśnie dlatego istnieje ryzyko, że przyzwyczailiśmy się do niego tak bardzo, że już nie robi na nas wrażenia. A szkoda, bo to zdanie jest jak klucz. Otwiera nam drzwi do zrozumienia, kim jest Bóg i co znaczy być chrześcijaninem. Najpierw słyszymy: Bóg umiłował świat. Nie tylko niebo, nie tylko aniołów, nie tylko ludzi świętych i idealnych. Bóg kocha świat, a więc wszystko, co stworzył. Także cały bałagan, który my sami wprowadziliśmy. To jest wiadomość, która naprawdę może zmienić nasze życie. Bo wielu z nas ma w sercu obraz Boga jako surowego sędziego, takiego, który tylko czeka, żeby nas przyłapać na błędzie i ukarać. Ale Jezus mówi wyraźnie: Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Bóg nie jest przeciwko nam. On jest za nami. On walczy o nas. To naprawdę rewolucyjna myśl. Miłość Boga nie jest teorią. To nie jest ciepłe uczucie w sercu. To konkret. Bóg dał swojego Syna. Dał go w pełni. Posłał go na świat. Pozwolił, aby był człowiekiem, aby doświadczał zmęczenia, głodu, samotności i bólu. W końcu pozwolił, aby został wywyższony na krzyżu. Miłość Boga zawsze idzie w stronę daru. To nie jest miłość, która coś zabiera. To jest miłość, która daje wszystko, co ma najcenniejsze.
I tu pojawia się pytanie, a jak wygląda moja miłość? Czy potrafię kochać w taki sposób, by dawać, a nie tylko oczekiwać? Jezus mówi o krzyżu. Trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. To słowo trzeba pokazuje, że krzyż nie jest przypadkiem ani pomyłką historii. Na krzyżu objawia się do końca, jak bardzo Bóg kocha. To paradoks, bo przecież krzyż był narzędziem tortur i hańby, a jednak właśnie tam dokonuje się zwycięstwo miłości. Dla Izraelitów spojrzenie na miedzianego węża było aktem wiary i źródłem ocalenia. Dla nas spojrzenie na krzyż Jezusa jest zaproszeniem do wiary, że w Jego ranach jest nasze życie. Czy patrzę na krzyż w ten sposób? Czy dla mnie to tylko ozdoba w kościele, tradycyjny znak na ścianie, czy naprawdę widzę w nim źródło nadziei i miłości? Ewangelia mówi jasno, aby każdy, kto w niego wierzy, miał życie wieczne. Wiara nie jest więc dodatkiem, ale warunkiem spotkania z tą miłością. Ale uwaga! Wiara nie oznacza tylko przekonania, że Bóg istnieje. To coś o wiele głębszego. To zaufanie i zawierzenie swojego życia Jezusowi, to spojrzenie na krzyż i powiedzenie: Panie, wierzę, że to zrobiłeś także dla mnie. W codzienności ta wiara wyraża się w drobnych rzeczach, w przebaczeniu komuś, kto mnie zranił, w cierpliwości wobec bliskich, w odwadze, by nie wstydzić się Ewangelii. Czasem myślimy o życiu wiecznym jak o czymś odległym, co zacznie się dopiero po śmierci. Ale Jezus mówi, kto wierzy, już ma życie wieczne. To znaczy, że życie wieczne zaczyna się tu i teraz, w relacji z Bogiem, który daje nam pokój serca, przebaczenie i poczucie sensu. Może to właśnie jest najpiękniejsza obietnica, że wiara w Jezusa nie tylko zmienia naszą przyszłość, ale też naszą teraźniejszość. Spróbujmy więc zabrać ze sobą kilka pytań do refleksji. Czy wierzę, że Bóg naprawdę mnie kocha? Jak patrzę na krzyż, czy widzę w nim ciężar, czy znak miłości? Czy moja wiara jest tylko słowem, czy przejawia się w codziennych decyzjach? Czy umiem dawać z siebie, tak jak Bóg dał swojego Syna? Nie chodzi o to, by się obwiniać, że jeszcze do tego nie dorastam. Chodzi raczej o to, by pozwolić, aby ta Ewangelia otworzyła mi oczy. Bo jeśli Bóg naprawdę mnie kocha, to mogę Mu zaufać i zrobić krok dalej.
Dzisiejsze słowo nie zostawia wątpliwości. Bóg nie chce mojego potępienia. On pragnie mojego życia. Dał mi swojego Syna, abym miał życie wieczne. To jest fundament wiary i źródło nadziei. Może więc dzisiaj warto zrobić jedną prostą rzecz. Spojrzeć na krzyż i powiedzieć: Jezu, wierzę, że to zrobiłeś dla mnie. Dziękuję Ci. I to już wystarczy, by rozpocząć nowy tydzień z nadzieją i spokojem. Dziękuję Ci, że byłeś razem ze mną przy tym słowie na niedzielę. Niech ta Ewangelia prowadzi Cię przez cały tydzień i daje Ci pokój serca. Jeśli ta refleksja była dla Ciebie pomocą, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Katolik Modli Się, aby nie przegapić kolejnych rozważań. Udostępnij też to nagranie komuś bliskiemu. Może właśnie tego słowa potrzebuje. Do zobaczenia w kolejną niedzielę. Niech Cię Pan błogosławi.